Na początek edukacja, chociaż nie każdemu jest z nią po drodze. Do pewnego wieku jest obowiązkowa, a potem idziemy na studia i szukamy pracy w zawodzie, która ze skończonymi studiami nie ma nic wspólnego. I przeciwko takiemu stanowi rzeczy ja się buntowałem. A zacząłem dość wcześnie, bo od ucieczki z przedszkola. To było tak, że mama mnie zaprowadziła, poszła do pracy, a ja kilkanaście minut później długa do domu. A tak poza tym byłem dzieckiem grzecznym, radosnym, lubiącym zabawy, spychającym koleżanki ze schodów. No i miałem z kolegą pojebaną zabawę. Jeden z nas udawał naleśnik, a drugi chciał go zjeść. I wiecie, tutaj przy stoliku mała Dorotka uczy się czytać, a la, ala, ma, ko, ko. Ona nawet kreski nie potrafi narysować, ale już czyta. A obok dwóch małych idiotów. Naleśnik, wracaj tu, zjem cię! Uspokoiłem się w podstawówce. Czy w ogóle podstawówka to taki najspokojniejszy okres mojej edukacji, no i jednocześnie pierwszy, gdzie zetknąłem się chyba z największą bolączką naszego systemu szkoleniowego, mianowicie w chuj przeładowanym materiałem lekcyjnym. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jest coś takiego jak krążkopławy. No właśnie. Ja sobie przypomniałem, gdy robiłem porządki w szafce i znalazłem zeszyt. Otwieram, patrzę. O, krążkopławy. Ciekawe. No i wiecie, co zmieniło to w moim życiu? Nic. Ja o nich nie wiem, wy o nich nie wiecie. Nawet podejrzewam, że same krążkopławy nie wiedzą, że istnieją. A na przykład taki pantofelek. Czy on uczy się o ludziach? Człowiek rozmnaża się podczas stosunku płciowego, kiedy to mężczyzna wkłada swojego penisa do pochwy partnerki. Penis do pochwy? Nie potrzebujemy tej wiedzy. Pantofelki nie powiedzą, po chuj nam to, ponieważ nie znają pojęcia chuja, no, nie mają go. U nich to wygląda troszeczkę inaczej. Maleńka, co powiesz na mitozę dziś wieczorem?
Czy na coś innego, chuj wie. No w ogóle kiedy pantofelek idzie do szkoły, to wchodzi do CCC. A kiedy chce po domu chodzić w kapciach, to zakłada kolegów. Ale idziemy dalej. Rewolucja francuska. Wiem, że była. Kiedy? Dawno. Dlaczego? Może ćwiczyli przed przybyciem imigrantów. No i tak śmiejemy się z Amerykanów, że nie wiedzą, gdzie leży Polska. Ja na przykład nie wiem, ile mamy w kraju województw i jakoś z tym żyję. Czy zatem śmianie się z kogoś, kto mieszka za wielką wodą i kto nie wie, gdzie leży jakiś tam kraj na jakimś tam innym kontynencie, jest na miejscu? Nie wiem, czy ta osoba jest głupsza? Chyba jest mądrzejsza, ponieważ nie zaśmieca sobie głowy pierdołami. Ale idziemy dalej. Kolejny minus szkoły, chociaż to zależy od nauczyciela. Hamowanie kreatywności. Kiedyś na polskim pisaliśmy takie wypracowanie. To była wymyślona kontynuacja tajemniczej wyspy Werna. Było tak, że bohaterowie przypływali na wyspę i kończyła się czytanka. Reszta należała do nas. Mieliśmy tworzyć, być kreatywni. Mieliśmy uruchomić wodze fantazji. No to tworzymy. I nagle zadaję pytanie. Proszę pani, Koloseum to piszemy z dużej czy z małej litery? Polonistka na mnie spojrzała, zamyśliła się. A po co ci tam Koloseum? Ponieważ na burdel jestem za młody? Oczywiście tak nie powiedziałem. Byłem wtedy w takim wieku, że nie wiedziałem, że to, co mam w spodniach, to jest penis. No i kiedyś dosłownie przyszedłem z tym do matki. Mamo, mamo, co to jest? Mama w szoku. Zapadła taka niezręczna cisza. Koleżanka mamy z ciastem przy ustach. Bo mama miała gości, no i tak jakby przyszedłem nie w porę. Wiecie, tutaj herbatka, ciasto, sebuś z fiutkiem na wierzchu. Mamo, mamo, co to jest? Idź do taty, synek, dobrze? Idź do taty. No to poszedłem do taty. Tato, tato, co to jest? O, to już ten dzień, no to... To jest ptaszek. No może byłem głupi, ale na pewno nie byłem naiwny. Ale przecież ptaszki to są na drzewach. No to jest penis. Penis, penis. Do czego służy? Zapytaj mamy, dobrze? Mamo, mamo! No i na pewno wszyscy znamy bodaj najgłupsze pytanie ze szkoły, co autor miał na myśli. Odpowiedź jest jedna, niecenzuralna, ale nie będę jej przytaczał. Natomiast przytoczę taką anegdotkę, jak to kiedyś zapytano pewnego artystę, nazwiska nie pamiętam, bo do nazwisk pamięci nie mam, O czym myślał, pisząc tekst piosenki? No to odpowiedział zgodnie z prawdą, że nie pamięta, ponieważ był pijany. To równie dobrze Eliza Orzeszkowa, pisząc nad Niemnem, mogła być nad Sekwaną, albo nad Piździochą, albo mogła pisać przewodnik turystyczny, a że trochę ją poniosło, to pierdolnęła powieść. No i na koniec mój faworyt, jeśli chodzi o podstawówkę, tak zwane kino lektur szkolnych. To było takie coś, że we wrześniu wpłacało się kilka bądź kilkanaście złotych, no i w ciągu roku szkolnego mieliśmy 4 do 5 seansów w kinie. Kino lektur szkolnych, no wiadomo, zekranizowane lektury, filmy rozwijające empatię, propagujące wyższe wartości, prawda? Dlatego 3 razy widziałem Maskę, raz Króla Lwa, jakiś dzwonnik się przewinął, no i moje ulubione, przypominam, kino lektur szkolnych. Film Turbulencja. Dla tych, co nie widzieli bądź nie pamiętają, Turbulencja opowiada o tym, jak to samolotem pasażerskim, w którym są też pasażerowie, przewożeni są więźniowie. No i ci więźniowie się uwalniają, porywają samolot, padają trupy. Kino lektur szkolnych. A potem, kiedy do kin wchodziło Mortal Kombat, robiliśmy w klasie głosowanie, czy iść na Mortal Kombat, czy na jakiś badziew. No i nie muszę chyba mówić, że wygrał jakiś badziew. No oczywiście to też nie wszystkie anegdotki z podstawówki. Były wszak szkolne wycieczki, był pierwszy alkohol, był pierwszy seks, po którym się dowiedziałem, że można też z kobietą, ale kolega też się dowiedział. No i były świerszczyki. Tutaj taka ciekawostka, bo świerszczyki to ogólnie ogół pisemek dla dorosłych, jak i tytuł pisma dla dzieci. Dlaczego? Już wam mówię. Dawno temu w PRL-u pornografia była nielegalna i nawet zakazana. Dlatego, aby łatwiej ją rozprowadzać i sprzedawać, nazywano rzecz świerszczykami, bo to, co dla dzieci, to łatwiej opylić, prawda? No i pamiętam, że kiedyś 7. albo 8. klasa umówiłem się z kolegami na przegląd prasy. Z tym, że oni przynieśli te właściwe pisemka i oglądali nagie kobitki, no ja waliłem konia do fasolek. A to w ogóle były dziwne czasy. Zamiast jarać szlugi za śmietnikiem, woleliśmy grać w piłkę. Jak jechałeś rowerem i się przewróciłeś, zaryłeś kolanami w asfalt, po prostu wstałeś, otrzypałeś spodnie, przeprosiłeś murzyna i jechałeś dalej. A dzisiaj? Dzisiaj zabierz dziecku tablet, a wpadnie w histerię. I tutaj taki apel do rodziców. Zostawcie dzieciom ich obowiązki. One naprawdę potrafią się same ubrać, same spakować i same kupić alkohol. A kiedy już pojadą na wakacje, na obóz, nie dzwońcie do nich codziennie. I nie odbierajcie od nich telefonów, bo to działa w obie strony. A jeżeli już to robicie, to nie dziwcie się potem, że nie mają znajomych. Bo jak mają mieć, skoro cały czas wiszą na słuchawce? Mała dygresja, dawniej byłoby to dosłowne.
Po prostu je wychowujcie i poświęcajcie im czas. Bo przecież je chcieliście, prawda? I pewnie ktoś wam powiedział albo gdzieś wyczytaliście, że dziecko to odpowiedzialność w chuj. A co jeżeli wyszło wam przypadkiem i na okienko życia jest już za późno? Użyjcie beczki. Albo zaciśnijcie dupy, bo chociaż wasze życie może być przewalone, to nie przewalcie życia dziecku. Kolejny temat: palenie. Palenie jest już mniej kontrowersyjne, prawda? U nas pali się wszystko. Węgiel, drewno, trawę, krzaki, ubrania, opony, głupa i w tym jesteśmy dobrzy. Ale poniekąd chodzi o kontynuowanie tradycji. Dawniej na palenie, szczególnie na ogniska, zapraszał Kościół. Głównie czarownice i głównie te, którym nie udowodniono, że są czarownicami, ale że Kościół opiera swoje istnienie na mitach, no to jakby pasuje, prawda? Potem długo, długo nikt nie palił ludzi, być może dlatego, że ciężko ich zrolować, aż przyszły czasy niejakiego Adolfa. I tutaj anegdotka, żart napisał się sam. Chodzę po mieszkaniu, ćwiczę monolog, telefon leży w pobliżu i gdy padło imię Adolf, uaktywnia się asystent Google'a i zaczyna opowiadać mi o Hitlerze. Mam takie what the fuck? Naziści przejęli mi smartfona? Ale wracamy do tematu. Adolf siedzi przy stole i myśli. Myśli, czy przerobić czołgi na prąd, czy na gaz. I tak zastaje go Mussolini, bo oni razem jarali. I raz jak się zjarali, zaatakowali Moskwę. Ale Mussolini, no wiadomo, Włoch, on ma wyjebane na problemy świata. On właśnie wypił cappuccino, on pogadał z Goebbelsem na Skype'ie. On jest w doskonałym humorze. I w głowie ma tylko jedno, od progu pyta: Adolfo, masz coś do palenia? Ja? Cały wagon! I odpowiedzmy sobie tutaj na takie proste pytanie. Kto tak naprawdę jest odpowiedzialny za tragedie, które miały miejsce? Osoba, która rozkaz wydaje, czy osoba, która rozkaz wykonuje? Przecież, gdyby Niemcy wysłani na zdobycie Moskwy powiedzieli Hitlerowi spierdalaj, no to Hitler mógłby się zastanowić. No w sumie to tak zimno, tam dużo śniegu. No Rosjanie nie są tacy źli, no mają tani gaz. No i zaatakowałby coś bliżej. Na przykład Białystok. I wiem, tu niektórzy dobrze, dobrze. No słuchajcie tego. Kilkadziesiąt lat po wojnie. Jakieś miasto nad Wisłą, festiwal muzyki disco polo. Na scenę wychodzi bardzo znany zespół ze swoim bardzo znanym kawałkiem Położę cię na stole, na nim cię zadowolę. I to było złe, tak? No to potem wchodzi refren i jodłowanie. Ale idziemy dalej. Gdyby ktoś powiedział, Żydzi też są w sumie dobrzy, no robią dobre śledzie, no może ich nie palmy?
No to Hitler mógłby znowu pomyśleć. Rzeczywiście, dobre śledzie, no co roku kupuję je na Wigilię, a od Alojza kupiłem Passata. No i nie byłoby wojny. Zamiast obozów zbudowano by boiska, wszyscy byliby szczęśliwi. I wtedy jakiś Żyd postanowiłby kupić Reichstag. Czasem też lubię sobie pomyśleć i ostatnio wymyśliłem coś takiego. Dlaczego Bóg, przedstawiany w Piśmie Świętym jako istota wszechwiedząca, wkurwił się, kiedy Adam z Ewą zjedli zakazany owoc? To nie powinno być raczej tak, że umieszczając ludzi w ogrodzie z zakazanymi owocami, powinien wiedzieć, jak to się skończy. A po wszystkim tylko wskazać furtkę, tam jest wyjście, narka i tyle. I dlaczego Bóg, przedstawiany również jako istota miłosierna, żądał krwawych ofiar? Na początku ze zwierząt, z baranka szczególnie, czemu z baranka, skoro podpadł mu wąż, a potem z ludzi. Wszak powiedział Abrahamowi, aby ten złożył w ofierze swojego jedynego syna. No i teraz powiecie, no dobrze, no ale Bóg wiedział, że Abraham będzie skłonny poświęcić syna i w ostatniej chwili wstrzyma jego rękę i powie: przestań. A gdyby coś poszło nie tak, na przykład coś w stylu: Izak, Izak, pozwól no tutaj na chwilę. O co chodzi, ojcze? No i chlast. I odzywa się z góry głos. Coś ty zrobił?
No, zabiłem Izaaka, mojego jedynego syna, którego bardzo, bardzo kochałem, na twoją cześć.
Ale dlaczego na podwórku?
Do ołtarza daleko, a zaczyna padać.
Nietakt? No nie wydaje mi się. Nietaktem jest sytuacja, gdy idziesz do hospicjum dla dzieci i pytasz je o plany na przyszłość. Ale to pokazuje, jakim Abraham był wyrodnym ojcem. On tylko usłyszał głos mówiący o zabiciu syna. Abrahamie, zabij Izaaka, swojego jedynego syna, na moją cześć.
Spoko, trochę mi to pokrzyżuje plany na grilla, ale dla wiary wszystko.
Do krzyżowania jeszcze dojdziemy.
Co?
Nic. I nie było wtedy randki w ciemno, a już słuchali głosu. Dzisiaj Abrahama nazwano by czubkiem albo terrorystą, gdyby nosił turban. I pewnie część z was słyszała o czymś takim jak rozejm bożonarodzeniowy. To była sytuacja podczas I wojny światowej, w Wigilię.
Kiedy to strona aliancka i niemiecka przestały walczyć. Żołnierze odłożyli broń, wyszli z okopów, złożyli sobie życzenia, zagrali towarzyski mecz w piłkę nożną. Okazali sobie miłosierdzie. I to jest miłosierdzie. To, a nie kazanie masie ludzi włóczyć się po pustyni przez 40 lat.